Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moich uprawach. Chyba się zgodzicie ze mną, że nie ma ogrodu bez zwierząt. Zwierzęta są naprawdę bardzo potrzebne, wręcz niezbędne do tworzenia zdrowej, bogatej gleby. Bo któż z nas nie zna cudownego nawozu, jakim jest obornik. Nam obornik dostarczają te oto tutaj kucyki, które widzicie na filmie. Są nie tylko pupilami, ale też producentami złota ogrodników, jak to się mówi. Postanowiłyśmy z moją córką odwdzięczyć się im za to i zrobić im takie specjalne smaczki. Smaczki będą zrobione z pulpy, która zostaje po wyciśnięciu soków. Ja na tą pulpę, to wiecie, mam mnóstwo różnych pomysłów i też już robię z tej pulpy różne rzeczy, ale najczęściej spotyka się przepisy na rzeczy takie dla ludzi. A tym razem właśnie postanowiłam zrobić ciasteczka, takie właśnie smaczki dla koni, ponieważ te resztki, te odpady właśnie z tej wyciskarki to są tak naprawdę same warzywa, tylko bez soku, bez wody, więc świetnie się będą właśnie sprawdzać jako składniki tych smaczków, tych przysmaków. Przy wyciskaniu soków tej pulpy naprawdę wychodzi dużo, i zwłaszcza jeśli się te soki wyciska często. Dlatego warto, myślę, wykorzystywać ją na różne sposoby. Na początku może tak zaznaczę, że jeśli planujecie zrobić takie smaczki dla koni, to na pewno trzeba dobrać takie warzywa i owoce, które konie mogą jeść. U nas tutaj był akurat sok z jabłka, buraka i marchewki, więc to są warzywa, które w zupełności są jakby bezpieczne i zalecane w diecie dla koni. Poza tym pamiętajcie, że jeśli chcecie czymkolwiek poczęstować konia, należy wpierw spytać właściciela, czy można, powiedzieć właśnie, z czego to się składa, a dlaczego.
Konie czasami mogą być na jakiejś specjalnej diecie, mogą też być przed badaniem, wtedy nie mogą nic jeść. Już się właśnie często też z tym spotkałam. No i wtedy właśnie warto spytać się, czy można takiego smaczka dać. Konie poza tym nie mają odruchu wymiotnego, więc jeśli damy im właśnie jakiś pokarm taki, który im nie służy, one tego nie zwymiotują, one to połkną i mogą mieć później problemy żołądkowe. To taka, wiecie, uwaga, bo nie każdy może o tym wiedzieć. Ja się nie, całkiem niedawno o tym dowiedziałam, dlatego się teraz z Wami tutaj tym dzielę. Jak już wspomniałam, do tych smaczków będą nam potrzebne właśnie takie wytłoczki z soku. Tutaj użyłam właśnie wytłoczek z marchewki, buraka i jabłka. Jak widzicie, to cały pojemnik tych wytłoczek wrzuciłam. Teraz bierzemy dużą miskę i w niej mieszamy następujące składniki. Płatki owsiane. Tutaj była mniej więcej jedna taka szklanka tych płatków. Pół szklanki mielonego siemienia lnianego i pół szklanki otrębów. Nie pamiętam, czy to były żytnie czy pszenne, ale obydwa rodzaje się nadają. Ponieważ skończyły nam się lizawki i czekamy na dostawę, to postanowiłyśmy tutaj dosypać troszkę soli kłodawskiej. Dolewamy ciepłej, przygotowanej wody, no taką ilość, żeby odpowiednią konsystencję ta masa miała. Teraz wszystko dokładnie, dokładnie mieszamy. Ważne, żeby ta masa była taka jak ciasto, taka spójna, nie lejąca się. Jeszcze opcjonalnie żeśmy tutaj dodały przyprawy. Jest to cynamon. Tu było chyba tak z jedna, dwie łyżeczki, no i łyżka miodu prawdziwego. Ale te dodatki to, wiecie, nie są konieczne. My w ten sposób chciałyśmy tak uatrakcyjnić te smaczki. Na koniec dodajemy właśnie te wszystkie wytłoczki z soku. Tutaj, jak mówiłam, była marchewka, buraczki i jabłka. Również proporcje dowolne, po prostu to, co Wam zostaje z tych wyciskanych soków. I jak się wszystko już dobrze wymiesza, wykładamy tą masę na blachę. Blachę najlepiej wyłożyć papierem, bo nie będzie tam to wszystko, wiecie, przywierało do blaszki. Później masę dokładnie, dokładnie rozprowadzamy na tej blasze. No i tak trzeba się starać, żeby nie było to grubsze niż takie pół centymetra, siedem milimetrów. Masa nie może być za gruba, ponieważ będzie w piekarniku zbyt długo się suszyła. No i też nie będzie wygodnie ją później łamać, dzielić na takie mniejsze kawałki.
Żeby sobie ułatwić podział, no to można wykroić takimi foremkami do ciasteczek różne kształty. Tutaj akurat córka wybrała serduszka. No to tam już wiecie, według uznania. Później poszłyśmy już na łatwiznę, <laughs> wzięłyśmy taki nożyk do pizzy i pokroiłyśmy taką kratkę. To bardzo ułatwia później, wiecie, łamanie tego i podzielenie. Całość trafia do piekarnika. Myśmy nastawiły na takie sto pięćdziesiąt stopni, żeby to się tak bardziej suszyło niż piekło. Na pewno trzeba uważać, żeby to nie było jakieś spalone, spieczone mocno. Tak, mocno podsuszone bym powiedziała. I gotowe. I teraz widać, jak ładnie to ciasto całe odchodzi od papieru. Póki jest takie świeże, to należy go porozdzielać na takie mniejsze kawałki. No i właśnie te wcześniejsze nacięcia to bardzo ułatwiają. Składniki w sumie możecie dobierać dowolnie, proporcje również. Można dodać jeszcze pestki słonecznika, dyni, czy tam jakieś jeszcze inne ulubione zioła, na przykład koni. To już wiecie, według gustu i uznania. Ponieważ miejscami te smaczki były jeszcze takie bardzo wilgotne, to myśmy je położyły na całą noc na taką kratkę, żeby się jeszcze dobrze, dobrze dosuszyły, bo bardziej zależy nam na tym, żeby to było chrupiące niż takie, <laughs> wiecie, memłające się, miękkie. Tak naprawdę im bardziej suche są te smaczki, tym lepsze. Smaczki się dosyć ładnie przechowują, bo kiedy są dobrze wysuszone, to szybko nie pleśnieją, nie psują się. Należy je przechowywać w takim miejscu chłodnym, przewiewnym, w jakiejś torbie płóciennej albo papierowej, bo jak szczelnie zamkniemy, no to właśnie tam może jeszcze jakaś para się wydobyć i, i one zaczną pleśnieć, a na pewno z pleśniejących rzeczy nie można dawać koniom.
Ła. Proszę.
Smaczki się bardzo spodobały kucykom, jak tutaj zresztą widzicie. Powiem Wam, że to była niesamowita frajda dla nas, móc zrobić coś właśnie tak samemu, no i później jeszcze obserwować, jak te koniki to właśnie jedzą ze smakiem.
O, najedzony, to zadowolony. Tutaj jeszcze wrzucę przy okazji taką informację, że jeśli jesteście zainteresowani kupnem tej wyciskarki, to pod filmem zostawiam link. Jest to specjalny link, który zapewnia właśnie rabat, bo w tej chwili jest minus piętnaście procent na tą wyciskarkę i wspaniałe prezenty, jak zwykle. Firma Kuvings dba o to. Aktualnie do wyciskarki jest dołączony komplet dzbanka i szklanek, już Wam to pokazywałam nieraz. Do zestawu jest teraz jeszcze dodawana inteligentna waga Yunmai Pro. No to taka, wiecie, waga, gdzie tam można sobie aplikację do niej podłączyć, ona zmierzy tam nie tylko wagę, ale też i jakiś tam poziom tkanki tłuszczowej, mięśniowej, nie wiem, nawodnienia kości, wszystkiego, <laughs> słuchajcie. Także bardzo fajny prezent, bardzo polecam. No to taka informacja właśnie dla tych osób, które są zainteresowane kupnem. Zachęcam. Teraz się zaczyna sezon wiosenny, więc bardzo się przydają takie właśnie wyciskarki do robienia soków, takich detoksów. Rosną teraz pokrzywy zielone, pojawiają się nam pierwsze warzywa liściowe na działkach, także naprawdę jest już z czego robić te soki. Zachęcam Was. Też postaram się właśnie Wam tutaj dać jakieś nowe przepisy na takie soki wiosenne, zwłaszcza z wykorzystaniem ziół, czyli tak zwanych chwastów, które zazwyczaj trafiają na kompost, a ja właśnie spróbuję je wypróbować, żeby trafiły do wyciskarki i żeby stworzyły wspaniały, zdrowy sok. No i kochani, na dzisiaj będzie to tyle. Cieszę się, że mogłam Wam pokazać też troszeczkę taką inną rzecz, odskocznię od ogrodu. No i żegnam się z Wami tym pięknym widokiem zachodzącego słońca. Do zobaczenia, kochani.